Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy testować serwery PvP na wersję 1.16+. Ja was zapraszam do oglądania, widzimy się już na pierwszym serwerze. Pierwszym serwerem będzie kwadratowa.games. My jesteśmy już na serwerze, zobaczymy sobie, jakie to są zestawy. No debuff, HC, G-Apple, No Enchant, Axe PvP, Dawne czasy, HCF oraz Łucznik. Myślę, że zestawy są dobre, jakieś tam dałoby się dodać, na przykład Iron, ale wiecie, to już jest decyzja serwera. Widzę, że tutaj uderzanie z miecza jest inne niż na wersji normalnej 1.16.5. Chodź Ante, będziemy się bić i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Widzę, że mapy są autorskie, także jest jakiś plusik. Są karnety bojowe, także jest to taki dobry dodatek na serwery, żeby nie było nudów. No i osoby, które chcą po prostu sobie pograć normalnie, for fun, mogą też coś robić niż normalnie się bić. A my przejdziemy do kolejnej walki z bombą na zestaw Axe PvP i zobaczymy, czy siekierka się też tak szybko wyciąga jak mieczyk. Nie, widzę, że siekierka jest chyba normalnie się wyciąga, także to jest dobrze. Szkoda, że w tym zestawie nie ma tarczy, ale wiecie, jest jak jest, serwer decyduje o tym. Mamy też refy, więc wiecie, serwer decyduje o tym, a set to jest 4-3. Też mamy inną mapę, też jest autorska, bardzo fajna, to jest właśnie dobrze, że serwery PvP, tak jak kwadratowa.games, mają swoje autorskie mapy, które są dopracowane, więc to jest taki plusik ode mnie. Dobrze, skończyliśmy walkę, wygrałeś. No i tutaj mamy też kliknij, aby wyświetlić ekwipunek. Sprawdzimy sobie, jak to wygląda. O, mamy kubasv Inventory. No i tutaj mamy, normalnie jest wszystko napisane, ile HP, ile food, no i ile hitów zadałem. Mamy też ekwipunek bomby, ile miał refów, także to też jest fajne. Wiadomo, kto ile miał, jak chce ktoś sprawdzić, nie trzeba zadawać pytań. Serwer oceniam na 8 na 10. Myślę, że serwer ma jakiś potencjał, tylko szkoda, że te mieczyki się wyciągają szybciej. Mapy są autorskie, także jest plusik. Także przechodzimy już do drugiego serwera. Drugim serwerem będzie S2 No Rules. Widzę, że jest tutaj hub, także wiadomo, że będzie parę trybów, na przykład mamy tutaj SMP, GTP oraz PvP. My sobie pójdziemy na PvP, bo tam gra najwięcej osób i powinno się tam grać najlepiej. Mamy teleporter, I są różne warpy, na przykład FFA, TXT, Parkour, Duels oraz Burder. Myślę, że ten pomysł z texture packiem jest dobry, bo osoby, które chcą przetestować swój texture pack, mają po prostu taki warp i to jest dobry pomysł według mnie. Także jest jakiś plusik, a my sobie pójdziemy na Duels. To pójdziemy zawalczyć z bombą na zestaw. O, widzę, że tutaj jest bardzo dużo zestawów, także jest jakiś plusik. Każdy ma swój zestaw, ale szkoda, że nie ma żelaznych, bo z tego co widzę, to żelaznych nie ma. Chyba że się mylę, ale nie ukrywam, że grałem na tym serwerze i mi się gra dobrze. Idziemy sobie na zestaw normal. Szkoda, że to nie jest przetłumaczone, ale wiecie, to są takie małe rzeczy w pluginach. Mapy na tym serwerze są takie standardowe, ale dobrze, że jest równy teren, bo wiecie, na niektórych serwerach nie ma równego terenu, a to jest denerwujące dla paru osób, na przykład mnie. Również na serwerze są serduszka, także dla paru osób jest to pomocne, bo wiemy, kiedy zjeść refa, ale z drugiej strony ktoś wie, ile my mamy HP. Szkoda, że jest antylogout, jak wygram arenkę, ale wiecie, najlepiej jakby to było naprawione, bo dla paru osób jest to denerwujące. Zagramy sobie zestaw na siekiery, zobaczymy, jaki jest hitting na serwerze. Widzę, że trafiliśmy na fajną mapę. Jest to już taka bardziej zrobiona, dopracowana mapa, ale wiecie. Nie ukrywam, mamy fajny zestaw na siekierach. Jest to diamentowy set, tarcza oraz siekiera. I również mamy tutaj troszkę wieprzowiny, żeby było się czym leczyć. Także hitting oceniam na takie mocne 9 na 10, a cały serwer ogółem oceniam na 9 na 10. Najlepiej jakby były jeszcze lepsze mapki, ale te mapy też nie są takie złe. A my przechodzimy do trzeciego serwera. Czwartym serwerem jest rgmc.pl pvp 1.16, 1.17. Mamy tutaj parę zestawów: debuff, no debuff, HCF, UHC, Standard, G-Apple, Axe, Bow, Netherite, FFA Standard oraz FFA Classic. Jest dużo zestawów jak na taki serwer, a my sobie pójdziemy standardowo na standard. Mamy tutaj klasyczny zestaw, nie z enchantami, także jest dobrze. Widzę, że są tutaj Stefany, ale to chyba przez to, że jest też walka z botami. Pójdziemy sobie na zestaw Axe. Widzę, że mapy na tym serwerze są fajne, jest równy teren, no jest też parę miejsc, w którym nie ma równego terenu. Też są obok inne osoby, które się biją. Zestaw tutaj jest klasyczny, także jest dobrze. Niestety sprawdzanie ekwipunku gracza nie działa, nie wiem dlaczego, najlepiej jakby to było naprawione. Pójdziemy sobie jeszcze na zestaw Bow. Mam tutaj skórzaną zbroję, łuk Power 1 oraz potki na speeda. Przetestujemy sobie jeszcze walki z botami, na przykład na Axe. Tak jak myślałem, są to boty, które są porozsadzane na mapach, także dlatego jest to zepsute.
Nie wiem, czy ten bot powinien tak działać. Serwer oceniam na 8 na 10. Dziękuję Wam za oglądanie odcinka, zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję na kanale, a ja Was zapraszam na clearmc.pl, jest to serwer survival, startuje już za niedługo. Discorda serwera macie w opisie, także Was serdecznie zapraszam. Widzimy się już w następnym odcinku. Siema!